Cześć kochani, dzisiaj Was serdecznie zapraszam do czytanek wirtualnych u Pani Marii. Dzisiaj Wam przeczytam drugi rozdział książki autorstwa Janusza Korczaka pod tytułem Kajtuś, który został czarodziejem. Tę książeczkę możecie znaleźć w WikiŹródłach. Serdecznie zapraszam. Skargi na Kajtusia, blizny, Antoś czy Kajtuś, papierosy pali, mysz koło pieca. Skargi i skargi na Kajtusia. Utrapienie z chłopakiem, wzdycha mama. Nie biłem, ale jak stracę cierpli- cierpliwość, grozi ojciec. Dobrze mu z oczu patrzy, uśmiecha się babcia. Głowę ma dobrą, mówi ojciec. Do wszystkiego ciekawy, dodaje mama. W dziadka się wroził, uśmiecha się babcia. Skargi i skargi. Mówi stróż, że z okna rzucił śledzia na głowę gospodarza domu. Rzuciłeś? Nieprawda. Po pierwsze, wcale nie śledź, a, tyl, a tylko ogon śledzia. Po drugie, nie na głowę, a na kapelusz. Po trzecie, nie z okna, a przez poręcz schodów. Po czwarte, nie Kajtuś, a inny chłopak. W dodatku nie trafił, nie zdara. Powiada stróż, że pogasił światła na wszystkich schodach. Nieprawda, wcale nie na wszystkich, a tylko w jednej sieni. Skąd stróż wie, że akurat ja? Może kto inny, może kto jeszcze? Może dziewczynka zgasiła, a nie chłopiec? Może strażak zgasił? Są przecież w Warszawie strażacy. Mówi stróż, że Kajtuś dzwoni i ucieka. Dzwonię, tak, ale w innych bramach. Nie w naszej. Raz dzwoniłem, dawno. Dlaczego dzwonisz? Tak jakoś, bo chcę wiedzieć, czy dzwonek nie zepsuty. Czasem z nudów, czasem ze złości, że idzie do szkoły, a głupi dzwonek wisi sobie jak hrabia i nic nie robi, mówi stróż. Wyrwał kamień, powyginał rynnę, to już zupełne kłamstwo. Wie nawet, kto to zrobił. Ja sanki zbijałem, ale młotkiem, wcale nie kamieniem, a deskę oparłem o schodek, a nie o rynnę. Ma świadka, może przyprowadzić chłopca, któremu młotek pożyczył i deskę trzymał. Znów przychodzą na skargę. Szybę stłukł, kamień rzucił. Widziałam, jak uciekał, w psa rzucił. Nie w psa, a w kota. Nie kamień, a kawałek cegły. Zupełnie inny chłopak wybił szybę kamieniem. Tylko uciekali razem. Wie kto, ale nie powie.
Dlaczego ta pani dobrze nie widzi, a jeszcze przychodzi na skargę i każe płacić za szybę? Bo wygląda tak, że już nikt nic złego, tylko wszystko Kajtuś. Są przecież gorsi od niego, mówią. Jeżeli sam nie zrobił, to jeden z jego koleżków, więc co? Za wszystkich ma odpowiadać, czy tylko za siebie? Był mały, do szkoły jeszcze nie chodził, poszedł kąpać się w rzece, ubranie zostawił na piasku, a no pływa, potem wychodzi z wody i widzi z daleka, jak uciekają łobuzy. Wszystko zabrali, spodnie, buty, czapkę, nawet koszulę. Pan się zlitował, owinął w swoją marynarkę i zaniósł Kajtusia do domu. I była awantura, że no, złodzieje też są między chłopakami, a Kajtuś nie ruszy cudzego, brzydzi się złodzieja. Miał tylko różne przygody. Kiedy żyła Helenka, skakali ze schodów z jednego, z dwóch, z trzech, z czterech i z pięciu. Chciał pokazać, że skoczy bez trzymania za poręcz. I pokazał. Skoczył z pięciu schodków, byłoby się udało, ale miał nowe buty, śliskie podeszwy. Potem długo leżał w łóżku, teraz na głowie włosy mu w tem miejscu nie rosną. To się nazywa blizna. Drugą bliznę ma Kajtuś na nodze, bo go pies rzeźnika pokąsał. Bo mówili chłopcy, że pies się nie da pogłaskać. Zły pies. Spróbuję ostrożnie, może się uda. Spróbował ostrożnie i się nie udało. Założył się, że przeleci przed tramwajem. Możesz się przewrócić, daj lepiej spokój. Czego się ma przewrócić? Nie zdążysz, to się załóż. Ale zakład nie został rozegrany. Motorniczy w porę zatrzymał, zahamował tramwaj, ale policjant przyprowadził Kajtusia do domu. Zabronili mu cały tydzień na podwórko wychodzić. Raz sam został w mieszkaniu. Chciał zrobić niespodziankę, że porobi drzewo siekierą i też się nie udało. To już trzecia blizna Kajtusia na palcu lewej ręki. A mogło być jeszcze gorzej, bo znów w domu został i chciał lampkę zapalić przed obrazem. Zapaliła się firanka, ale akurat babcia weszła i ogień zgasiła. Już taką ma Kajtuś naturę, że musi widzieć, wiedzieć, a potem sam spróbować. Opowiedziała mu mama bajkę o Alibabie. Alibaba był wódz rozbojników. Arabski zbójca. Czterdziestu ich było. Alibaba dowódca, herszt. Mieli zbójcy w lesie piwnicę. Nazywała się ta piwnica Sezam. Tam chowali skarby zrabowane. Tam worki z dukatami i złoto i drogie kamienie i brylanty.
Do piwnicy prowadzą tajemnicze drzwi. Jeżeli powiedzieć Sezamie, otwórz się, drzwi same się otwierają. Bajka bardzo ciekawa, ano, leży Kajtuś w łóżku i myśli o skarbach ukrytych. Aż potem pyta się ojca, czy są skarby prawdziwe? Nie w bajce, a naprawdę? Bo gdy mu mama i babcia dobrze nie wytłumaczą, chce sprawdzić u ojca. Są skarby, mówi ojciec. Były wojny na ziemiach naszych, nieprzyjaciel palił i rabował, a ludzie zakopywali co cenne. Nawet niedawno pisali w gazetach, że w polu znaleźli garnek z monetami. Mówi ojciec, że minister drukuje papierowe pieniądze, bo złoto za ciężkie do noszenia, więc sztaby złota leżą schowane w piwnicach. Tego Kajtuś nie zrozumiał dobrze, bo było za trudne, a może był wtedy śpiący. No, trzeba spróbować. Dobrze. Idzie z babcią do piwnicy po węgiel. Schodzi się pod ziemię, a tam drzwi i długi korytarz. A tam różne małe drzwi. Do każdej piwnicy osobno. Babcia zapaliła świecę. Idą. A w kącie korytarza stoi beczka. Schował się Kajtuś za beczką. Babcia wzięła węgiel do kubełka, wychodzi, a Kajtusia nie ma. Woła babcia. Antoś, Antoś, gdzie się chłopak podział? A on przykucnął za beczką i czeka cicho. Myśli babcia, pewnie już na podwórku, i zamknęła piwnicę na kłódkę. Został Kajtuś w ciemnym korytarzu, ale się boi. Myśli, czy aby uradzi ciężką sztabę złota? Szuka w beczce pusta, nie macał pierwsze drzwi i mówi: Otwo, otwórz się, Sezamie. Nic. Namacał drugie drzwi. Otwórz się, Sezamie. Znów nic. Idzie, wraca, ciemno, kręci się, szuka, już nawet nie wie, gdzie jest. Sam jeden tak błądzi. Ciemno, cicho. Sezamie, otwórz się! Ale zaczął płakać. Przestraszył się dopiero, bo może duchy albo szczury. Mały był, do szkoły jeszcze nie chodził. Krzyczy, wali ręką w ścianę, myśli, że już się nie wydostanie. Mamo, babciu! I naprawdę mógł długo siedzieć, bo babcia go nie szukała. Bo czy to pierwszy raz Kajtuś na ulicę albo gdzie do sąsiadów? Już mu głosu zabrakło. Babciu, tatu, mamo! A na schodach ludzie nie słyszą, bo stukają butami.
I Kajtuś stoi nie przy drzwiach, a na końcu gdzieś koło beczki. Ale listonosz przyszedł i w torbie listy układa. Stoi w sieni, usłyszał, słucha. Co to? Ktoś tam w piwnicy zamknięty. Dzieciak chyba, zawołał. Pytają się, dlaczego nie odezwałeś się, kiedy cię babcia wołała? Dlaczego za beczkę wlazłeś? Nie odpowiada. Nie żeby się kary bał, nie chce. Nacierpiał się, a jeszcze go wyśmieją. Oj, Antoś, Antoś, zawsze jakieś figle. Prawdziwe imię Kajtusia jest Antoś. Tak nazywają go w domu. Kajtusiem został na podwórku między chłopakami, bo stoi raz przed bramą i pali papierosa. Pociągnie i dmucha, pociągnie i dmucha, a stara się, żeby dużo było dymu, bo zapłacił pięć groszy, więc chce, żeby było ładnie. Mógł kupić czekoladkę, ale papieros ciekawszy. A ulicą przechodzi żołnierz. Zatrzymał się, patrzy, śmieje się, mówi. No, mały taki Kajtuś, a kurzy jak stary. Więc co? Zawstydził się Antoś i obraził. A chłopcy zaraz: Kajtuś, mały Kajtuś. Źli byli, że nie dał, po, nie dał pociągnąć. Sami bali się palić, ale zazdrościli. I tak już zostało, nie Antuś, a Kajtuś. Z przezwiskami jest tak. Jeżeli się nie gniewać, to często zapomną i przestaną. Jeżeli się złościć, to właśnie jeszcze bardziej, bo lubią dokuczyć. Kajtuś bił, nie dał się przezywać, ale co jeden poradzi ze wszystkimi. A dwóch Antosiów było na podwórku, więc nawet wygodniej, że jeden z nich Kajtuś, wiadomo kogo wołają. Wreszcie się przyzwyczaił, ale nie zupełnie i w ogóle nie lubi kolegów. Trzeci rok chodzi Kajtuś do szkoły, a nie znalazł na długo dobrego kolegi. Mało naprawdę porządnych, bo tylko udają lizuchy. Boją się, ze strachu spokojni, bo w domu na nich krzyczą albo biją. Tacy najwięcej kłamią. Kajtuś też nauczył się kręcić i udawać. Nie można się zanadto przyznawać. Gdyby dorośli lepiej rozumieli, wtedy co innego, mówi Kajtuś. Nie wiem, czego ode mnie chcą, choć wie dobrze, mówi. Kłamstwo od początku do końca, choć we środku jest trochę prawdy, powiadają. Pobił tak, że się chłopiec ruszyć potem nie mógł. Coś się ma nie ruszać, przecież nie zabiłem. Mało mu ręki nie złamał. Już odpowiadaj nie za to, co naprawdę zrobiłeś, ale i za to, co się mogło stać.
Owszem, są chłopcy poważni, ale zarozumiali. Albo cicha woda, albo niedotykalski. Zaraz. Odsuń się, przestań, odejdź. Trzeci rok chodzi Kajtuś do szkoły, ale i tu ciągle skargi. Kiedy przyszedł do pierwszego oddziału, pani go pochwaliła. Umiesz już czytać? Kto cię nauczył? Sam się nauczyłem. Zupełnie sam? Wcale nie trudno. Usiadł na pierwszej ławce i zaczęło się. Siedź prosto, nie kręć się, nie rozmawiaj i znów. Nie kręć się, siedź spokojnie, nie baw się ołówkiem. Uważaj, początek godziny łatwy, potem coraz trudniej. Kiedy nareszcie dzwonek? Opowiada pani coś ciekawego, wtedy okropnie się złości, że przerywają. Pani zaczyna się gniewać, aż słuchać się odechce. W domu wolno oprzeć się o stół, gdy ojciec opowiada. Wolno oprzeć się o łóżko, gdy mama mówi bajkę, oprzeć się o kuferek, gdy babcia wspomina dawne dzieje. W domu wolno pochylić się i przeciągnąć i zapytać, gdy się nie rozumie. A w szkole chcesz powiedzieć słówko, zaraz podnoś dwa palce do góry i czekaj. No tak, dużo w klasie dzieciaków i pani nie może osobno rozmawiać, bo inni zaczną hałasować. Ale to strasznie przeszkadza. Cóż, Antoś, pyta się ojciec, jak ci się w szkole powodzi? Hmm, co w szkole słychać? Nic. Nie bardzo nawet lubi rozmawiać o szkole. Przyniosła go pani na czwartą ławkę koło okna, ale nie wolno przez okno wyglądać. Na pierwszej ławce sąsiad był spokojny, a ten z czwartej zaczepia. Z tyłu za ucho ciągnie, nie boli, ale czego zaczyna? Chcesz powiedzieć, żeby przestał i pani zaraz. Nie odwracaj się, a co zrobię, jak muszę? Idź do kąta. Pani nie wie i mówi, mruczy Kajtuś, wyjdź za drzwi. Aż wezwali ojca do szkoły. Co tam zwojowałeś? Biłem się z chłopakiem. Zaczął rozpowiadać, że Kajtuś się nazywam. No bo prawda, tak cię nazywają. Więc co, że prawda? Co innego podwórko, co innego szkoła. Trzeba było mu wytłumaczyć. A jakże będzie się słuchał? Bić się nie wolno, wiem. Oj, Antoś, źle zaczynasz. Oj, Antoś, bo jak stracę cierpliwość. W kancelarii pani bardzo się skarżyła. Nie słucha się, niedobry dla kolegów. Rozbija się, odgaduje.
Zmartwił się ojciec. Musisz się starać. Stara się, ale co? Parę dni już dobrze, potem znów awantura, siedzi ktoś przed Kajtusiem, trąca go łokciem, nie jego, a zeszyt. Kajtuś, zabierz rękę, a on, bo co, nie pozwolisz? Poczekaj, dam ci po dzwonku, dużo się boję. Kajtuś go ręką tylko, a on zawadził łokciem o kałamarz i atrament wylany. I kłamie jeszcze. A pani nie wierzy Kajtusiowi. Innemu się uda, a Kajtusiowi nie. Stara się Kajtuś na próżno, jeśli na lekcji cichy, na przerwie coś zmajstruje. Aż złość bierze i już nie warto się starać i nie zawsze można wytrzymać, jak go coś skusi albo żart przyjdzie do głowy, odnudzi się Kajtusiowi na rachunkach i pan patrzy na zegarek i czeka na dzwonek. Co robić, żeby się prędzej skończyło? Ano, skakuje na ławkę. Oj, proszę pana, mysz, tam w dziurce koło pieca jeszcze widać ogonek. Pan uwierzył. Wstydź się, duży chłopak i boi się myszy. Klasa w śmiech, żeby się panu przypodobać. Myszy się boi tchórz. Schodzi Kajtuś z ławki i mówi: Pchi, nie było żadnej myszy, tylko tak nabujałem, była, mówią. No to poszukaj, gdzie przy piecu dziurka. Patrzą, naprawdę nie ma. Myślał, że panu smutno, więc chciał rozweselić. A pan się obraził. Już pisze kartkę do ojca. Tylko dzwonek go uratował. Mówią, że błazen. Nieprawda. I czyta dużo, i myśli poważnie, i na lekcji zadaje mądre pytania. Tylko że koledzy wcale nie zna... Tylko że koledzy wcale nie za to go szanują, a właśnie szanują go za głupstwa. Tak się kończy drugi rozdział Kajtusia. Mam nadzieję, że się Wam podobała bajeczka i do zobaczenia.